Hej, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w ten znamienny dzień, ponieważ 1 maja, święto pracy. I tutaj sobie właśnie o tym święcie porozmawiamy, ponieważ to jest, moi drodzy, święto nie Janusza Prywaciarza, nie jakiegoś tam gościa zasiadającego na stanowisku kierownika, elder host managera do spraw drapania się po jajcach, nie. To jest święto pracownika. Dlatego mnie zawsze rozwalało, jak podczas tego święta prywaciarze, kapitaluchy, złodzieje sami sobie składali życzenia. Tak, rozumiecie tę patologię. Mało tego, wymagali, żeby pracownicy składali im życzenia, albo odwalali jeszcze gorsze patologie, bo o ile jestem w stanie zrozumieć, że tacy stuprocentowi prawdziwi kapitaliści to święto negują w ogóle, tfu, święto pracy, to komunistyczne jest, o tyle tak bezczelnych prób zawłaszczenia zdzierżyć nie mogę, ponieważ nie, pracownik pracuje, prywaciarz, kapitaluch, złodziej siedzi, posiada własność prywatną, jak sama nazwa wskazuje, żyje i żre z owoców pracy kogo? Kogo? No, kogo? Tak, pracownika. Czyli tego, który faktycznie pracę wykonuje. Teraz, korzystając z tego święta, przede wszystkim chciałbym wszystkim ludziom pracy, ale prawdziwym ludziom pracy, nie jakimś junior, senior menedżerom do spraw drapania się po jajcach, złożyć najszczersze możliwe życzenia. Jesteście pracownikami, faktycznie wyrabiacie konkretne rzeczy, które są pożyteczne bądź nie, ale przynoszą zysk waszym firmom. Jeżeli nie jesteście kolejną pijawką, która sączy jad, a w zamian wsysa krew i pot pracownika, to święto jest dla was. Najlepsze możliwe życzenia, siły przede wszystkim, determinacji, nie tylko do pracy, ale także do środowiska pracy, to znaczy do walki, żeby uczynić je jeszcze lepszym. Dla was wszystkich. Okej, jak już mamy to z głowy, to teraz sobie porozmawiajmy o samej strukturze tego święta oraz zagrożeniach pracownika. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tego najprostszego chłopsko-rozumistycznego pierdolamento, które panuje na zasadzie ho, ho, święto pracy, w święto walentynek, to jest święto dla zakochanych, żeby byli zakochani, w święto piwa się pije piwo, a czemu w święto pracy się nie pracuje? Ponieważ święto pracy zostało wywalczone przez kogo? Tak, przez pracowników. I fakt, że w tym dniu nie pracujemy, jest to przypomnienie, że zbiorowość pracownicza Jeśli tylko wstanie, jeśli tylko chwyci pięść i pokaże prywaciarzowi, kapitaluchowi, złodziejowi, to jest w stanie wywalczyć wszystko. I z okazji tego święta, z okazji tego, że jesteśmy w stanie być siłą nie do zatrzymania, która potrafi prywaciarzowi, kapitaluchowi, złodziejowi zamknąć mordę, siedzimy sobie teraz wygodnie, grillujemy, pijemy piwerko, oglądamy jakieś serialiki. Nieważne, to jest czas dla nas. Bo możemy, bo wywalczyliśmy i to nie jest jeszcze nasze ostatnie słowo. Okej, a teraz sobie porozmawiajmy o zagrożeniach. W mojej ocenie dzisiaj na rynku pracy największym zagrożeniem jest, wielokrotnie o tym nagrywałem, tak zwany jeleń przeze mnie. Z czasem według mojej skromnej opinii pojawiło się o wiele lepsze określenie na to miano, tak zwany kukold ekonomiczny. Na czym polega kukoldyzm ekonomiczny? To jest mniej więcej to samo, co de facto cuckold, czyli osoba, która czerpie satysfakcję z tego, że sama nie jest w związku, to znaczy teoretycznie w związku jest, ale jego kobieta jest wykorzystywana przez innego mężczyznę i on niby czerpie z tego radochę, ekscytację. Tak samo kukold ekonomiczny czerpie radochę z tego, że jego prywaciarz, bo on traktuje to na zasadzie patologicznego związku, czerpie zyski z jego pracy, przy czym ten gość z tej pracy nie ma nic. Kojarzycie tych ludzi. 300% normy. Jeśli trzeba zrobić 100, oni zrobią 200. Jeśli trzeba zrobić 200, oni zrobią 250. Nienawidzą ich praktycznie wszyscy pracownicy. Trzeba zostać po godzinach, oni są pierwsi do tego. Brak urlopu, super, dla nich nie ma problemu. Zostać dłużej całkowicie bezpłatnie, jasne szefie. Najczęściej zawsze na przodzie. Jakby jeszcze byli tylko i wyłącznie przodownikami pracy, pal licho, przecież nawet jak naiwnie myśli, że szef go zauważy, to on jest tylko sam. Problem jednak w tym, że ci kukoldzi ekonomiczni ciągną resztę też w tą swoją poronioną zabawę. To znaczy szef nie będzie myślał na zasadzie takiej, że ten Areczek to, wiecie, zostaje po godzinach cały czas, czasem po 3, po 4 godziny, trzeba go wywalać z tego biura, jak fajnie, to może dajmy mu jakieś przywileje w związku z tym, może dajmy mu jakieś możliwości, dajmy mu płatne nadgodziny czy coś takiego. Nie! Prywaciarz, kapitaluch, złodziej będzie myślał na zasadzie jak jednego tak frajera da się orżnąć z pieniążków, manisów, hajsów, to przecież resztę też. I w pewnym momencie się okazuje, że Areczek zrobił Iż cała grupa, całe biuro, cały wydział, cały oddział, cała hala produkcyjna ma obowiązkowe niepłatne nadgodziny. Dlaczego? No bo Janusz mordę cieszy, tak? Darmowy pieniądz. Ludzie co? Ludzie mają do wyboru w tym momencie albo stanąć z połem i powiedzieć kurwa dość, albo uszy po sobie, no i zapierdzielać. Co w tym momencie, jak myślicie, robi Areczek, taki kukold ekonomiczny? Kukold ekonomiczny wychodzi z założenia, okej, to po prostu teraz robimy z 8 godzin zrobiło się 12, to ja będę pracował 14! I po czasie prywaciarz kapitaluch złodziej znów dojdzie do wniosku, no przecież darmowy pieniądz, tak? Jak już przedłożyłem, przeciągnąłem więcej za darmożkę, to dalej mogę ciągnąć tą patologię, tak? I tak samo jest w różnych innych aspektach, w biurze, w szkole, w jakichś służbach, patrolach, coś takiego. Jeśli ktoś jest za bardzo do przodu, za bardzo ambitny, to w tym momencie jego ambicja sprawia, że to się staje normą. On nie widzi w tym najmniejszego problemu. Powiem nawet więcej. Większość tych kukoldów ekonomicznych, jak ich przystawić pod ścianą, powiedzieć, że ej, nie możesz tego robić, to on, rozumiecie, pierdoli dosłownie jakieś bonmoty. I teraz mógłbym sam wymyślać, ale przeczytajmy wpis pewnego gościa na Twitterku. Gościa, który wrzucił go dzisiaj o godzinie 8:13. Jako liberał i zwolennik kapitalizmu święto pracy obchodzę w pracy. Zamiast narzekać, jestem wdzięczny swojemu pracodawcy za możliwość rozwoju. Bez odważnych przedsiębiorców nie byłoby tysięcy miejsc pracy i rozwoju gospodarczego. Kiedyś ludzie byli mniej roszczeniowi i doceniali daną im szansę. Tak, było nas 10, mieszkaliśmy w jeziorze, znamy to wszystko. Ale teraz podsumujmy sobie, bo według mojej skromnej opinii ten gość właśnie reprezentuje cechy kukolda ekonomicznego. Zacznijmy sobie od początku. Liberał i zwolennik kapitalizmu. Nie wiem, czy wiecie, ale większość kuców, liberałów, zwolenników prawdziwego kapitalizmu, czyli rozumiecie, tego paróweczkowego, bez jakichś norm, zasad, BHP, PIP-u, kto by się tym przejmował? Przecież to jest lwackie, to jest komunistyczne, nie? Większość tych gości weryfikuje swoje poglądy, jak pójdzie do pierwszego lepszego Januszeksa. Gwarantuję wam, że po 3 miesiącach pracy w Januszeksie Turbo Kuc staje się 100-procentowym komunistą. Chyba że jest takim betonowym dzbanem, no to w tym momencie niestety, ale nic do niego nie przemówi. Na całe szczęście większość ludzi, tak, budzi się z tego letargu i zaczyna zauważać, że te wszystkie normy państwowe, BHP i tak dalej, to chyba jednak jest po coś.
Ktoś to wymyślił nie dlatego, żeby dojechać biednych przedsiębiorców, wspaniałych sól tej ziemi, tylko żeby pracownikom lepiej się żyło. Dalej mamy piękny błąd logiczny. Zamiast narzekać, jestem wdzięczny swojemu pracodawcy. Rozumiecie, tutaj od razu już mamy postawione. Ja, pracownik, nędzny robak i wspaniały Bóg pracodawca. Pracodawca. Jak ja nienawidzę tego określenia, bo rozumiecie, to od razu zakłada, że oni coś nam dają. Że to jest ich łaska, że idzie sobie taki gościu ulicą, widzi takiego nędznego pod kościołem żebraka z jakimś kubeczkiem czy czymś tam i o, rzuca pracę z łaskawości. No nie. Praca, jak już wielokrotnie wspominałem, jest to transakcja kupna-sprzedaży. Ja poświęcam swój czas, swoje umiejętności, swoje zdolności i w zamian dostaję pieniądze. Jeśli wychodzę z założenia, że ten deal nie jest dla mnie korzystny, to mam święte prawo go renegocjować. I obydwoje, zarówno prywaciarz kapitaluch złodziej, jak i pracownik, jesteśmy w tym dealu równi. Tymczasem w polskich realiach to wygląda tak, jakby przełóżmy sobie to w ogóle na sprzedaż samochodu. Wyobraźcie sobie, jesteście nie pracownikiem, tylko macie na sprzedaż samochód. Przychodzi nie przedsiębiorca sól tej ziemi, tylko typowy Janusz, który chce kupić auto, udał się na oględziny. I teraz wyobraźcie sobie, że podczas tych oględzin zaczyna was obrażać. Zaczyna sugerować, że to auto jest kradzione, że tak naprawdę to jest kilo szpachli, że w ogóle cena to jest totalnie z tyłka, że on wam może stówę co najwyżej zaproponować. No jak w tym momencie normalny człowiek by się zachował, ale rzeczywiście by powiedział: spieprzaj dziadu, wypierdalaj za bramę. I tak powinien zachować się normalny człowiek. Tymczasem kukold ekonomiczny wychodzi z założenia, że nie, wspaniały Januszu, przyjeżdżasz łaskawie i dajesz mi tą stówę za nędzne auto, które kosztowało 20 tysięcy. Jaki jesteś wspaniały. Każdy normalny człowiek, widząc taką sytuację, by od razu stwierdził, nie, ten gość jest pierdolnięty. Ten gość ma coś bardzo nie tak z mózgiem. I tak, dokładnie tak myślą Janusze prywaciarze o kukoldach ekonomicznych. Oni nie są dumni z ich, oni nie klepią ich po pleckach, tylko oni ich traktują jako narzędzie, jako klin do wbicia między, no co tu dużo mówić, normalnych pracowników. Dalej jedziemy, bez odważnych przedsiębiorców nie byłoby tysięcy miejsc pracy i rozwoju gospodarczego.
Tak.
Otóż nie.
Wiecie, kto robi rozwój gospodarczy faktyczny? Ja robię. Ty robisz. Ty robisz. Ty robisz. Ty jesteś prywaciarz kapitalu, złodziej, ty nie. Ty robisz. Ty robisz. Ty masz OnlyFansa, to nie. Ty, ty i ty. My wszyscy, którzy przychodzimy do normalnej roboty, pracujemy, wyrabiamy swoją normę. To jest rozwój gospodarczy. To, że ktoś sobie przyjdzie, założy firmę sobie grzecznie, posiedzi sobie za biureczkiem, popatrzy się w pustą przestrzeń i powie, że no, trzeba kogoś zatrudnić, od tego nie ma pracy. Od tego nie ma rozwoju gospodarczego. Rozwój gospodarczy jest od pracy, czyli pracowników. Inna sprawa, że nie ma czegoś takiego, że jak jakiś przedsiębiorca, prywaciarz kapitalu, złodziej, mówmy wreszcie normalnie, zniknie naraz z rynku pracy, to świat się zawali. Ludzie, którzy byli u niego zatrudnieni, popełnią rytualne sudoku, bo nigdy w życiu nie będą w stanie pracować już i normalnie wszystkie rodziny się zawali. Nie! Wiecie, co się dzieje? Pracownik wychodzi z założenia, aha, okej, dobra, to moja firma się zwinęła. Teoretycznie dostaje 3 miesiące odprawy, praktycznie większość Januszy nawet tego nie jest w stanie zapewnić, tylko sorry, zbankrutowałem. I potem ten gość, wiecie co robi? Wiecie? Ja wam zdradzę. Idzie do innej pracy. Tak, to jest takie proste. Czyli wychodzi na to, że przedsiębiorca to nie jest jakiś gość, który jest atlasem, utrzymuje sam całą polską ekonomię, ponieważ randomowy, losowy gość, który powie: dzień dobry, założyłem firmę, no elo, przyjdźcie do mnie, to dostaniecie pieniądze, jak będę robił coś, a jak nic nie będę, no to niestety nie. Jest w stanie zapewnić dokładnie to samo, co on. I to jest takie proste. Powiem nawet więcej, <laughs> nawet nie trzeba prywaciarza kapitalucha złodzieja. Jest coś takiego jak spółdzielnie pracownicze, gdzie rządzą, tak jak sama nazwa wskazuje, pracownicy. Całkowicie, spokojnie, bez żadnego prywaciarza. Swoją drogą, ja właśnie polecam taką formę zatrudnienia, polecam takie firmy, ponieważ wychodzę z założenia, że to jest najlepszy możliwy obrót zdarzeń, to znaczy rządzą pracownicy, a więc rządzi ten, kto ma rządzić, kto zasługuje, żeby rządzić, a nie jedynie żyć i żreć. To jest takie moje podsumowanie, jeśli byście chcieli, no to oczywiście od razu zapewniam, że mam milion materiałów pracowniczych na kanale. Też nie ukrywam, że Święto Pracy to jest taki dzień, który pokazał, że jednak warto wrócić do tych materiałów, ponieważ są one po prostu potrzebne. I w mojej ocenie pan Mikołaj jest, no niestety, ale zaczadzony propagandą kapitalistyczną. Nie życzę mu tego, ale coś mam wrażenie, że na swoim prywaciarzu się po prostu zatnie.
Pewnego pięknego dnia dojdzie do niego, że jest wykorzystywany. Pewnego pięknego dnia zauważy, że to nie jest wolny rynek paróweczki. Pewnego pięknego dnia też dojdzie do niego, że no niestety, ale zachował się jak frajer, ponieważ robi bądź oddaje coś za darmo tylko i wyłącznie frajer, w mojej ocenie. Ja wychodzę z założenia, że nawet sama nazwa kapitalizm polega na ruchomym kapitale, a jeśli kapitał jest generowany bez kosztów, no to w tym momencie jest bezwartościowy. Ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia skromna. Jeśli chcecie z nią dyskutować, jak zwykle zapraszam w komentarze. Tak, jest tam mocny zamordyzm. Komisarze ludowi będą przeglądać wasze komentarze. Tak naprawdę to nie, tylko algorytm YouTube'a. A tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz, niech się święci 1 maja, święto pracy, czyli normalnych ludzi, ludzi pracy. To tyle na dziś. Do następnego. Shalom!